Waporyzatory firmy DynaVap. Nie masz zielonego pojęcia, jak dobrze sterować w nich temperaturą i co może Ci w tym pomóc? Rollmops je ma.
Suszyć, skruszyć, zmielić, smażyć, umrzeć, zalać i zaparzyć.
Witam serdecznie na kanale Rollmopsa, z tej strony Mikołaj i dziś opowiem Ci, jak dobrze sterować temperaturą w waporyzatorach firmy DynaVap i jakie akcesoria mogą nam w tym pomóc. Zapraszam na film. Ok, mam tutaj trzy waporyzatory firmy DynaVap, OmniVapa całego wykonanego z tytanu, VapCapa M2020, czyli najbardziej klasyczne urządzenie produkowane przez firmę DynaVap oraz nowy waporyzator VapCap DB, który testuję od kilku miesięcy i w tych testach wypada naprawdę świetnie. Niektórzy użytkownicy tych wapków czasami narzekają na to, zwłaszcza ci początkujący, że nie za bardzo umieją kontrolować temperaturę waporyzacji. To im przeszkadza, bo czasami biorą zbyt duże chmury, czasami zbyt małe. Niektórzy wolą postawić na walory smakowe, inni wolą takie walory związane z mocą, więc w tym filmie właśnie chciałbym poruszyć tą kwestię, która jest bardzo ważna. Ja na początku swojej przygody z waporyzatorami DynaVap troszeczkę się do tych wapków sparzyłem właśnie przez to, że nie umiałem kontrolować temperatury, ale jest na to kilka sposobów, żeby nie przypalać suszu, który znajduje się w środku, żeby wprowadzić inne działania ziółek, bo wiadomo, że w różnych temperaturach uwalniają się różne substancje, naprawdę jest na to kilka sposobów i warto je znać. Myślę, że takim pierwszym sposobem, ja tu sobie teraz odgarnę te dwa wapki, skupimy się na tym VapCapie M, który jest najpopularniejszym sprzętem firmy DynaVap. Jeden sposób podstawowy, który każdy powinien znać. Po pierwsze, jest nam potrzebna zapalniczka butanowa, no bo wiadomo, myślę, że około 90% użytkowników ogrzewa waporyzatory DynaVap za pomocą zwykłej butanowej zapalniczki. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby zapalniczka była trzypalnikowa, wtedy ponoć ta ekstrakcja suszu i jego podgrzewanie będzie najlepsze. No i skupmy się na tym, jak podgrzać susz, żeby uzyskać efekty, które chcemy. Mamy tą kapę i ją można podzielić tak naprawdę na dwie strony. Tutaj mniej więcej na połowie. I tak, jeżeli będziemy ogrzewać kapę od samego końca, czyli gdzieś w tych rejonach, no to wtedy uzyskamy troszeczkę mniejszą temperaturę, będzie to Para charakteryzująca się bardzo dobrym smakiem, smakiem jakościowym, smakiem takim oczywiście, na jaki pozwala ten susz. Będziemy wtedy bardzo dobrze czuli te wszystkie terpeny i związki, które są ważne dla koneserów, ludzi, którzy testują zioła, ale ludzi po prostu też, którzy lubią bardzo dobry smak. Wtedy na pewno susz nam się nie przypali, będziemy mieli troszeczkę mniejszą temperaturę, ale równocześnie będziemy mieli również o wiele mniej pary. Czyli będzie to lepsze dla osób początkujących, dla osób, które dopiero wchodzą w ten świat ziółek i które nie chcą aż tak dużych efektów, które mogą wpłynąć po prostu na nasze postrzeganie świata i, że tak powiem, stan wyluzowania. Te efekty podczas podgrzewania Dynavapa, czy tam konkretnie VapCapa M w tym przypadku, tutaj na samym końcu, będą w miarę lightowe i naprawdę spoko dla początkujących. Natomiast jeżeli jesteś osobą już bardziej doświadczoną, która po prostu chce stworzyć większą chmurkę, chce lepszych doznań, mocniejszych i tak dalej, no to ja bym doradzał ogrzewanie kapy tak mniej więcej w środku. Wtedy będzie szansa na największą chmurę, będzie szansa na to, żeby waporyzator pokazał pełnię swoich umiejętności. Wiadomo, wtedy trzeba pamiętać o tym, że susz może się przypalić, że susz może nie dawać już tak dużych walorów smakowych, ale myślę, że przy pierwszym, drugim podgrzaniu nie będzie takiego problemu. Wiadomo, już z dalszymi sesjami może być taki problem. Dlatego ja osobiście, jeżeli korzystam z tej normalnej kapy, jeżeli planuję zrobić sobie 2, 3, 4 sesje, więcej niż jedna, więcej niż jedna z nakładką FMJ na przykład, no to zawsze zaczynam tutaj od końca i w kolejnych sesjach przechodzę stopniowo do końcówki kapy. Jest to mój sposób sprawdzony, no mi się podoba, więc jeżeli Ty spróbujesz, to również możesz napisać to, co o tym sądzisz w komentarzu. Jeżeli już próbowałeś tego kiedyś, to również czekam na Twoją opinię. To jest pierwszy sposób na to, jak możemy kontrolować temperaturę w waporyzatorach firmy DynaVap. Kolejnym sposobem, jaki jest, teraz wezmę sobie tutaj na tapetę DB, to jest sposób z tak zwaną nakładką Low Temp Cap, czyli mamy tutaj klasyczną nakładkę klasycznego kapa dodawanego do zestawu razem z waporyzatorem VapCap DB. No i mamy tak zwaną Low Temp Cap. Ona charakteryzuje się tym, że tutaj na boku jest takie oznaczenie. Oczywiście, jak zapewniają producenci, ona nadaje się do wszystkich waporyzatorów firmy DynaVap. Sprawdzałem i zarówno w DB, zarówno w klasycznej MC, jak i w OmniVapie jest, działa, trzyma się, także Jest to prawda. Ale wracając do DB, co daje nam ta nakładka? Jak zapewniają producenci, ona służy do tego, że po prostu klika od 8 do 10 stopni szybciej niż klasyczny cap. Co to oznacza? Oznacza to, że te termostaty, które są tutaj w środku, tak jak tłumaczył to właśnie szef DB na kanale Siwy Brokuł, one są przystosowane normalnie do tego, żeby klikać w temperaturze troszeczkę większej niż ta. Tutaj o 8-10 stopni mniej i właśnie ten cap już będzie wtedy klikał. Jest to naprawdę cap przystosowany dla osób, które lubią, które nie chcą właśnie wykorzystywać tej metody pierwszej, którą pokazywałem, tylko dla osób, które lubią niższe temperatury waporyzacji. To jest inwestycja, bo nie jest to dodawane do standardowych wapków, trzeba za to jakoś dodatkowo dopłacić. No jak zawsze nie będę mówił ceny, bo nie wiem, kiedy będziesz to oglądał, ale myślę, że gdzieś tam w granicach od 80 do 130 zł można taką kapę kupić. Oczywiście to jest rzecz moim zdaniem najdroższa w tym waporyzatorze, opatentowana przez DynaVap, zarówno ta kapa low temp, jak i zwykła kapa to są rzeczy unikatowe, które DynaVap wymyślił i zawsze jest to najdroższa składowa części ich waporyzatorów, zwłaszcza jeżeli weźmiemy te podstawowe modele, a zwłaszcza DB. To dobrze widać też na przykładzie Dynaglazu, który tam kosztuje bardzo mało, a sama nakładka to jest jednak zawsze gdzieś tam ten większy koszt. Oczywiście nie mówię tutaj o waporyzatorach tytanowych, no bo wiadomo, że body tytanowe, no to jest coś, na co trzeba już wydać naprawdę spore pieniądze. No ale właśnie ten Low Temp Cap jest naprawdę bardzo fajnym akcesorium dla ludzi, którzy lubią po prostu waporyzację w niższych temperaturach, które nie chcą, żeby DynaVap aż tak szybko zużywał im susz, czy wolą też te doznania smakowe. No i jest to mój drugi sposób na to, żeby fajnie kontrolować temperaturę w DynaVapie. Oczywiście razem z Low Temp Capem działa również ta metoda pierwsza, żeby go ogrzewać po prostu od końca do środka. No i trzecia metoda, jaką tutaj mamy. W tej metodzie wezmę sobie Omnivapa tutaj w rączki i ta metoda to już jest troszeczkę większy wydatek, czyli clicker. Ja mam mojego clickera już, bo ja wiem, z półtorej roku, dwa, może coś takiego i naprawdę bardzo fajnie się spisuje. Jest to dobra metoda na kontrolowanie temperatury. Jeszcze chyba nigdy nie zdarzyło mi się, żeby kliker mi przypalił susz.
I jest to naprawdę ciekawe urządzenie, zwłaszcza że jego recenzję możesz już zobaczyć na naszym kanale. On pozwala naprawdę wyciągnąć o wiele więcej suszu, który znajduje się w komorze. Można przedłużyć żywotność tego suszu. Do niego są takie specjalne nakładki, które również pozwalają kontrolować temperaturę, więc to akcesorium naprawdę bardzo fajnie się spisuje razem z waporyzatorami. Co do używania OmniVapa razem z nim, to wiadomo, wszystko jest klasycznie. Tak jak zawsze, jedyny minusik jest taki, że komora klikera jest stworzona tylko i wyłącznie na VapCapa M, czyli nie włożę tutaj OmniVapa, czyli nie włożę tutaj DB, włożę tylko klasyczną M-kę. No to jest taki minusik, ale jeżeli komuś zależy na tym, żeby kontrolować temperaturę, żeby mógł przeprowadzić więcej niż 2-3 sesje na jednej komorze, no to naprawdę polecam to urządzenie. Słyszałem, że osoby zjeżdżające się na różnego rodzaju festiwale i robiące sobie wzajemne challenge, jeżeli chodzi o podgrzania na jednej komorze, za pomocą klikera grzały nawet 20 razy jedno napełnienie. To już są takie ekstremalne przypadki, no ale również pokazują, że po prostu ten sprzęt idealnie nadaje się do tego, żeby używać go razem z waporyzatorami firmy DynaVap. No i jeszcze raz muszę to powiedzieć, że idealnie nadaje się dla osób, które chcą w miarę łatwo kontrolować temperaturę grzania, zwłaszcza dla osób początkujących. Oczywiście wszystkie waporyzatory firmy DynaVap kupisz w sklepie ROLLMOPS.
Suszyć, skruszyć, zmielić, zważyć, ugrzeć, zalać i zaparzyć.